Sporny gazociąg Nord Stream 2 cały czas powstaje, ma kolejne kłody pod nogami, które opóźniają zakończenie budowy. Pierwotnie gazociąg Nord Stream 2 z Rosji do Niemiec miał być gotowy do końca 2019 roku. Okazuje się, że może powstać nawet na przełomie 2020 i 2021 roku, psując plany Rosjan, którzy już teraz najchętniej porzuciliby dostawy przez Ukrainę, ale muszą korzystać z jej pomocy, bo Nord Stream 2 nie jest gotowy. Ale nawet jeżeli Nord Stream 2 zostanie ukończony jeszcze w tym roku, to wcale nie jest powiedziane, że rozpoczną się dostawy gazu z jego wykorzystaniem. Bo wszelkie dostawy będą mogły ruszyć dopiero wtedy, kiedy Komisja Europejska stwierdzi, że gazociąg działa w zgodzie z prawem unijnym. Zrewidowana dyrektywa gazowa, unijny przepis zmieniony m.in. dzięki zaangażowaniu Polaków, powoduje, że Nord Stream 2 musi zostać dostosowany do trzeciego pakietu energetycznego, czyli kagańca na Gazprom, który wprowadza regulacje antymonopolowe ograniczające ten podmiot, który wielokrotnie w przeszłości nadużywał swojej pozycji na rynku. I Nord Stream 2 będzie mógł słać gaz dopiero wtedy, kiedy zostanie dostosowany. Jeśli nie zostanie dostosowany, to będzie sobie leżał na dnie Bałtyku pusty. I to jest kolejne wyzwanie stojące przed tym projektem i szansa znowu dla przeciwników tego projektu na dalsze działania na rzecz jego opóźnienia, czy też niewykorzystania przez Unię Europejską.